Chodźcie na ulubieńców lipca, chociaż tak naprawdę to bardzo mało brakowało, żeby ten filmik po prostu nie powstał. I już Wam mówię czemu, pomimo tego, że lipiec obfitował w wiele rzeczy, które mogłabym Wam pokazać, mogłabym Wam o nich opowiedzieć jako o moich ulubieńcach. W lipcu miałam urodziny i dostałam kilka super prezentów. W lipcu też dostałam wspaniałą paczuszkę PR-ową z kosmetykami, które już Wam też pokazywałam. I w lipcu miałam też jeszcze inną współpracę, z której bardzo się cieszyłam. I sama jeszcze kupiłam sobie jakieś tam różne rzeczy. Ale to wszystko to nie było to. I tak naprawdę do ostatniego momentu zastanawiałam się, co Wam pokazać, o czym Wam opowiedzieć, bo jakoś nie czułam tego, to wszystko wydawało mi się być na siłę, a nie chcę robić czegoś, z czym nie będę szczera, nie chcę Wam pokazać czegoś, co udaje, że jest moim ulubieńcem, a tak naprawdę jest po prostu jedną z kolejnych rzeczy, bo to zupełnie, zupełnie nie o to chodzi w tym projekcie. A druga strona medalu jest taka, że w lipcu TikTok robił mi trochę pod górkę i już tutaj nie będę wchodziła w szczegóły, ale zrozumiałam, jak bardzo łatwo mogę stracić coś, na co pracowałam przez cały rok, czyli Was, moją wspaniałą społeczność. I wyobraziłam sobie, że pewnego dnia po prostu się budzę i Was nie mam i to była myśl okropna, tak dosłownie okropna, bo <laughs> nie myślałam, że dzisiaj będę płakać. To dzięki temu, że nagrywam te TikToki, te YouTuby i to, że oglądacie te TikToki i YouTuby i chcecie mnie tutaj i mamy tą wspaniałą społeczność, dało mi jakiś sens i cel w życiu. Ja już jakiś czas temu odpuściłam coś, na czym mi bardzo zależało i myślałam, że to będzie na bardzo długo. I czułam ogromną pustkę i nie wiedziałam, co mam dalej robić. Bardzo nie chciałabym, żeby to powtórzyło się ponownie, dlatego teraz do sedna, to wy jesteście moim ulubieńcem miesiąca. Wy, moi widzowie, moja społeczność. Bez was by mnie tutaj nie było.